Irlandia w ostatnich latach stała się takim internetowym hubem. W Dublinie mają swoje potężne oddziały Google, Facebook, LinkedIn, Zynga, Twitter, jest Intel, Microsoft, także Facebook, także bardzo dużo się dzieje na tej scenie technologicznej irlandzkiej i dla takich startupów czy, czy młodych firm technologicznych to Irlandia jest bardzo atrakcyjnym miejscem, bo bardzo szybko można zweryfikować swój pomysł, e, usługę czy produkt. Umawiamy się z kolegami z Google'a na, na jakiś lunch i, i można tak jakby wysondować pierwsze opinie, prawda, o, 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 o danej usłudze czy produkcie. Te biura zamorskie, czyli tak jak to, to moje biuro, czy nasze biuro w Warszawie, pomaga irlandzkim firmom zaistnieć tutaj na, na rynku polskim i, i w, w Republikach Bałtyckich, Litwie, Łotwie, Estonii, ale jeżeli są jakieś młode firmy, startupy zainteresowane wejściem na, na, na rynek irlandzki, czy pozyskaniem tam finansowania, czy, czy zaoferowaniem swoich produktów czy usług, to ja chętnie przekazuję takie kontakty kolegom z Enterprise Ireland, którzy no już konkretnie pracują ze startupami z zagranicy i oni już zajmują się tymi praktycznymi kwestiami, jak otwarcie firmy w, w Irlandii, zweryfikowanie planu biznesowego czy nawiązanie kontaktów z funduszami venture capital. Jeżeli firma dostarczy nam plan biznesowy, który pokaże, że jest w stanie zbudować w ciągu trzech, czterech lat biznes, który będzie zatrudniał dziesięć osób tam w Irlandii i będzie miał około miliona euro przychodu rocznie, to wtedy my chętnie obejmiemy dziesięć procent udziałów takiej firmy. Jakość materiałów marketingowych, które dostaje od irlandzkich firm, jest w wielu przypadkach niska i, i muszę powiedzieć, że Irlandczycy nie są, nie są ninjami marketingu, ale z drugiej strony kompensują to sobie takimi umiejętnościami typowo takimi właśnie nawiązywania kontaktów. Są, w tym są mistrzami i tak jakby ta sieć irlandzkich kontaktów jest, jest bardzo mocna i, i potrafią wykorzystać swoje znajomości do, do, do maksimum. A tak się składa, że, że bardzo dużo Irlandczyków jest menadżerami czy średniego, czy wysokiego szczebla w wielu, wielu globalnych firmach. A z drugiej strony, no, polskie firmy, z którymi się, się miałem okazję spotykać, no, boją się tego wyjścia gdzieś na zewnątrz, że, że faktycznie, tak jak wielokrotnie powtarzał Bartek Gola, Ten polski rynek jest na tyle duży, że, że, że nie zawsze jest konieczne, żeby wychodzić gdzieś z jakimś pro, pro, projektem, czy produktem, czy usługą na, na rynek globalny, że, że, że wystarczy po prostu robić do, dobry biznes tutaj. No i co, co, co tak jakby nie zachęca, żeby, żeby ryzykować gdzieś, gdzieś dalej.